To jest po prostu <laughs> białe. Ja pierdzielę, ale to kryje. <laughs> Ja pierdzielę. No biało jest. <laughs> Nie no, coś pięknego. Szykujemy się do zabiegu manisolem. Dawka, jaką chcę zastosować, to jest 60 kg na 1500 litrów wody, żeby był dobry efekt. Nie stosowałem nigdy tego do bielenia, tylko na jabłka. Zobaczymy, jak to się sprawdzi na korze, jak to się będzie trzymało. Sypiemy zaraz, dolejemy wody. To jest taki proszek, nie jest biały, bo to jest troszeczkę miedzi, on jest taki niebieskawy. Dobra. Pryskamy kwaterę Rubinstara, Prince'a młodego. Bardzo mocno brudzi ta glinka, widać po szybach. Zaraz się zatrzymamy może. Chociaż nie, musi wyschnąć, żeby było widać, czy bieli drzewa. Skończę kwaterę i jeszcze dogram na koniec, jak to wygląda po wyschnięciu, żeby pokazać. No najbardziej interesuje mnie teraz, ile ten manisol wytrzyma deszczu, tak? Czy tak samo się będzie dobrze trzymał na jabłkach, jak i na korze, bo na jabłkach to się trzyma super. No dlatego wypróbujemy i zobaczymy, jak to będzie się trzymać. Ładne słoneczko mamy, bardzo dobrze się pryska, jest w miarę silny wiatr boczny, ale widać, opryskiwacz sobie z tego nic nie robi, także fajnie, fajnie się pracuje. Wreszcie mogę odetchnąć trochę, bo w tamtym opryskiwaczu co zabieg, to jakaś awaria była, to pompa. A tu wiem, że jest sprzęt sprawny, wsiadam, jadę i wykonuję zabieg.
Także wszystko nam powolutku rusza. Dzisiaj mamy 6 czy 7 marzec, także jeszcze mówię, ze 2 tygodnie będzie zielono w sadzie. No dobra, dogram jeszcze jeden filmik, jak to obeschnie, żeby pokazać wam, jak to marzysz. Tam widać po szybach, także to w miarę to wycieraczki nie chcą tego skrobać. Spryskiwacz mi się popsuł, to tak, <clears throat> także o, marzę. Już jest skończone, nie wiem, czy na kamerze to widać. I to jest 500 litrów na hektar. Także no, daje jazzu. Widać, jaki opryskiwacz jest, koła, wszystko. Dobrze, że go zaropowałem, bo musi chodzić cały czas mieszadło, bo będzie się osadzać przy takiej ilości. Nie, no to chyba ma sens. No teraz to wygląda super. Widać? Widać pewnie. Bajeczka. No i o to chodziło. A coś mi jakiś wirus łapie. Chyba sobie będę musiał kielicha strzelić, ale to po pryskaniu. Jeszcze porozjeżdżam drzewa. Kurde, kręci mnie. Nie no. Jestem w szoku, powiem wam. Proszę zobaczyć, jak to jest wszystko pokryte. Każde zakamarki. No ale to i zasługa opryskiwacza. Nawet pod spodem tu jest. O, wszędzie. Wszędzie wszystko. No i teraz będziemy obserwować, ile ten manisolek wytrzyma deszczu. Będę was informował, mam deszczomierz. No jak to wygląda? No chyba zajebiście, prawda? Tak powiem delikatnie, zajebiście, no. Kurczę. Jednak co włoskie, to włoskie. <clears throat> Raz zabieg zrobiony, może nie będzie trzeba poprawiać. Przy zakupie troszeczkę drogi, bo 140 zł worek, 60 kilo na beczkę. No ale nie wiem, czy przy glince taki efekt byście uzyskali. Chyba nie. Dobra, jadę, jeszcze mi zostało 200 litrów i jeszcze pół beczki mam do zrobienia. Także kejsik też biały. Osiwiał trochę chyba z tego wszystkiego.
Nie no, jest... <laughs> No, patrzeć sąsiady, kurwa, co on zrobił? Czemu on to opryskał? No, super. Dobra, uciekam dalej.